Siemano mordy, dzisiaj jesteśmy w Robloxie w Jenga i słuchajcie, to chodzi o to, że musimy o cię ty. Tam jest jedna taka osóbka, która rzuca rzeczami i musi po prostu zbić tak, żeby każdy odpadł. I mam nadzieję, że chociaż raz w tym odcinku będę właśnie tam, bo ja dobra jestem akurat w tym. Tak myślę w sumie, bo jak kiedyś w to grałam, to dobrze mi szło. I ta osoba, i tam tutaj, słuchajcie, się wybiera rzeczy i w ogóle. I o, patrzcie, i właśnie on rzucił właśnie samochodem. No, ale mu się nie udało, bo za nisko strzelił. Musimy, słuchajcie, tutaj uważać na to, jak on rzuca, bo będzie przypał. On nie zniża. Gdzie on teraz to postawił? O, na dół leci. Ile osób tutaj jest? Kurde, no co jest? No. Ale on zepsuł tą myszkę. I w ogóle ten Roblox jest jakiś dziwny. Patrzcie, jak kliknę dwa razy w jedno miejsce, to idę tam. Nie, tutaj nie ma. Nie. Słuchajcie, jak coś na mnie spadnie, to chyba też właśnie ginę. No nie jestem pewny. Jestem chyba najwyżej ze wszystkich. Nie. Dobra, jeszcze 5 osób zostało. O nie. Ale nisko już. O, ale blisko, słuchajcie, jak to coś mnie dotknie, to umieram. I jakby 4 osoby zostały. Tutaj raz, dwa, trzy i 4. Tam się... Ale na dół rzucił. To jest. Ten w ogóle ryzykuje życiem, jest na samej krawędzi. Ta też. Nie! I zginęłam. No nie patrzyłam się. Dobra, ostatnia osoba. Dawaj typie, musisz to wygrać. No tutaj, słuchajcie, nie ma takich punktów, że w ogóle i tak dalej. Tylko tak sobie gramy. To nie jest żadna konkurencja, ani nic. Znaczy, no ta drużyna. O. Nie wiem, co się stało. Ja chcę być tą osobką. Tutaj. No nie. Dlaczego? Tam jest.
No, jakiś ludź. <laughs> Ludź. Słuchajcie, sorka, że tak późno, ale odcinek wleciał, ale zagapiłam się po prostu i no i po prostu rysowałam i wiecie, jak to jest, jak bardzo wkręca rysowanie, więc szczególnie dziewczyny, ale to wiecie tam. Chłopaki też mogą wiedzieć, jak to bardzo wkręca. Dobra, i słuchajcie, zostawcie subka, lajka i wpadajcie na mojego Instagrama, link w opisie. I piszcie mi na Instagramie, że jesteście z YouTube'a, to zaakceptuję waszą prośbę o zasubskrybowanie. Oni tam lecą, ale ona tam ciągle celuje, więc tam, słuchajcie, nie lecę. I słuchajcie, jak napiszecie, że jesteście z YouTube'a, to potem możecie mi pisać, jaką grę chcecie, żebym zagrała. Na przykład właśnie w Robloxie, ale dokładną nazwę musicie mi podać. Jakiś parkour, jakiś obby, czy parkour obby, to samo. Obby jakieś, albo Tycoon. Coś w tym stylu jakieś, albo takie coś jak teraz. Albo jakieś takie po prostu gry z Robloxa, albo czy chcecie na przykład Minecrafta, jaki odcinek tam nagrać, albo z Fortnite'a, czy chcecie więcej odcinków i może na przykład, że ktoś mi rozkazuje, albo coś, tak jak mój kolega mi rozkazywał w Among Usie. Słuchajcie, jestem tutaj sama i nie mam co robić, dlatego sobie skaczę. Ta typiara niezbyt umie. Patrzcie, oni tam wszyscy sobie pospadali, bo myślą, że tam lepiej, a ona tam ciągle celuje. A ja jestem sobie tutaj i przetrwam. <laughs> Dobra, 10 osób już poległo. To jest licznik, ile osób zostało. Dobra, 176 sekund jeszcze. Patrzcie. Dobra, bo ja sama tam spadnę zaraz. Góra. No to się rusza, patrzcie to. Pode mną. Ojcie panie, jak to? O nie, teraz we mnie będzie. Nie, za wysoko dała, nie trafi. No niestety. <laughs> Ale głupek. <laughs> Powodzenia. <laughs> Najlepsze, co mogła zrobić. <laughs> Boże, co ona zrobiła?
Nie wierzę. Ja nie mogę, no nie wierzę. Jak tam klocki? <laughs> Niszczyciel zmarł. Dobra, słuchajcie, przetrwałam to na luzie. Nie byłam ani razu w niebezpieczeństwie. Już jedna osoba poległa? Aha, głowy nie ma. Dobra, słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jak wam się podoba też mój świąteczny skin. Oczywiście. I słuchajcie, ciekawe jak teraz jest. Oni sami spadają, no to za ludzie. Mogę się domyślić, że większość z nich po prostu na telefonie gra i tak se chodzą, chodzą i bum. Lask. Patrzcie, oni wszyscy spadli. Bo ten typ, który tam jest, ani razu chyba jeszcze nie rzucił. Znaczy nie trafił, rzuca coś, ale coś nie pyka. Aha, strzela. Klocek wysunięty. I słuchajcie, ta gra się nazywa Jenga. Po prostu wpisujecie Jenga i wam wyskakuje w Robloxie oczywiście. Jak będziecie chcieli zagrać. Oczywiście serwer prywatny jest za darmo, więc możecie sobie z kolegami zagrać albo z kimkolwiek chcecie. I na luziku sobie możecie stworzyć serwer prywatny, bo jest za free. Nie trzeba żadnych robuxów płacić. I no ja na razie nie mam z kim zagrać, bo już jest troszeczkę późno. Już pewnie jak ja to wrzuciłam, to jest około 20. Oj, co zrobię? Wypuśćcie mnie! Proszę. Nie no, ale please. Bo ten tipo, kurde, tutaj wyceluje idealnie i wszystkich zmiecie. Dajcie mi tam przejść. Dobra. Ten typo coś... Boże, oni już sami spadają. Już mają dość. <laughs> Jakkolwiek to źle zabrzmiało. Mhm. Zostawcie suba i lajka i Dobra. Szybciej. Boże, jak ci ludzie są nieumiejętni, że oni tak dziwnie sami spadają. A typiara chyba nie wie, że jest takie coś <laughs> jak to się zmniejsza i zwiększa. No kurde, no ja chcę być. Dlaczego wy nie rozumiecie? A, moja ręka. O, i on już jest umiejętny. To ona przed chwilą strzelała, słuchajcie, jak... Kurde. Co? Sam środek typiara poleciała i umarło tyle osób. Patrzcie, ile osób umarło. Bo myszkę sobie ustawiam. Dobra. I zmiotło. Trzy osobki zostały. I ja nie wierzę. Patrz, jak tam osobę wywaliło w ogóle. Ponad skalę. Nie wiem, jak ja mogłam tak szybko umrzeć. Nie wiem, nie patrzę, ile jest ogólnie czasu, ale chyba z 300 ileś sekund. Bo nie 400, bo teraz jest 240. 41. No niżej musisz dać, niżej. Słuchajcie, wpadajcie na poprzedni filmik, bo jest Cox U A z Fortnite Battle Pass. No nie Battle Pass, ale zero budowania, bo ja nie gram na Battle Passie. Bo i tak nie umiem budować i się nigdy nie uczyłam, więc to boksa nawet nie umiem dobrego <laughs> zrobić, więc pewnie mnie uznajecie za jakiegoś bambika teraz, ale ja umiem bardzo dobrze <laughs> grać, dobrze strzelam i w ogóle. Jak wpadniecie na poprzedni film, to zobaczycie. Ale wiecie. Ale się dobrze trzyma. Dobrze się trzyma. Dawaj. Let's go. Let's go. Dawaj, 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 dawaj. No nie umarł.
Nie! Boże! Co to było? Dobra, muszę pilnować, bo zaraz umrę tak jak wcześniej. Poprzednim. <laughs> I ten typ, który chciał. Nie, nie wierzę. Co ty gadasz? Nie, nie wierzę. Dobra, kolejny. Spadł, pewnie. L. Ok. Ci, co śmietnikami, kurde, rzucają to bambiki po prostu. Typ, co ma skina, kurde, jakiegoś futbolu, ty, amerykańskiego. Co jest? O, nie! Tak blisko, a jednak tak, <laughs> zobaczcie to ciało. Tak blisko, a jednak tak daleko. Dobra, dawajcie. Ale przecież to było nieludzkie. Co ten typiarz zrobił? Kto strzela? Jest gdzieś pokazane? Tak, Shadow. No. Dobra, jedna osoba została. Oj, 15 obserwuję, słuchajcie, lecimy. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Lecisz. Nie wiem, co ja piszę do jakiegoś randoma, ty. Okej, a nie Ukraińcy. Typ, co kurde ma przy sobie jakieś ukraińskie coś. O nie, jeszcze ale wygrywa. Plasę, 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 no nie. Ile jeszcze będę w tym gronie? Nie chcę. Ja po prostu. Patrzcie, jak to opaska dziwnie wygląda wtedy. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Ja sobie stoję i nie giną, a ja stoję i nic nie robię. Patrzcie, on ma jakieś coś przy sobie. Ukraińskie.
Nie ma opcji, że mnie zepchniecie kto. Tam są człowieki? Ja nie ryzykuję. Bo potem tam będzie mnóstwo osób. Ja tutaj zostanę, a tamten typ będzie chciał więcej zlikwidować. I ten. No ten. O siema. Siema. Nie, ale Bambi. Tutaj się bardziej opłaca. Let's, albo dobra, nie, ten typo jest nie, oj, niezgodnie umysłowy z tym, co ja myślałam. Czego ja tutaj zaskoczyłam? Ja się ruszę, patrzcie, jak ja się ruszę, zaraz spadnę z tego. U! A i nawet dobrze, że tutaj spadłam. Kibicujcie mi tam na górze. I ta ja sama tutaj już. No dobra, teraz się żyje. Patrz, teraz, patrzcie, teraz leci na dół i ma już gdzieś mnie, która jest na górze. I teraz będzie dół robić. It's gone, li, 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 li. Hejo. A. Hej. Hej. Jestem tak do Minecrafta przyzwyczajona. I cała jenga się wzięła, rozwaliła. Widzieliście to? Wieża wygrywa. Jest! Wieża wygrała. Boże, co jest? W końcu! To ja. Ciężarówka, tak. Ciężarówka. Gdzie oni są? No. Dobra, podwyższymy to bardzo. Jedna osoba już spadła. Co tam? Let's go. Jest tutaj. Let's go. Nie spadł? Teraz spadł.
A, idźcie sobie. <laughs> Let's go. Aż ciało do mnie przyleciało, patrzcie to. Gdzie ten typo? Gdzie jest typo? Ja nie wiem, gdzie jest typo. Słuchajcie. Tam jest. Okej, to zniżymy. Jest! Jest! Ale szybka rundka. Wygrana. Ale mnie tak nudzi być tutaj już na górze, naprawdę. Wolałabym być tam na dole. Patrzcie, chcę tam dojść. No ja chcę tam dojść, ale fajna emotka. Patrzcie. Nie. Ja chcę tam dojść. Ale fajna emotka. Ja chcę tam dojść. Ja chcę tam dojść. Ja chcę tam dojść. Gdzie ten typ strzela? Nigdzie fajnie. Patrzcie, ile ników naraz. Gra skończona. Nie wnikam. Dobra, ostatnia rundkę, słuchajcie, gramy. Mam nadzieję, że to wygramy. Po to ci ludzie, co grają, jak piszą kill me. No przecież to bez sensu. Jak chcą, żeby go zabili, to spadnie na dół, a nie gra. Albo po prostu wyjdzie. Co to jest za problem? No strzelaj ty tam. Tu, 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 tu. Tyn, tyn, tyn. Aha. Let's go. No strzelaj! Boże, jak trzeba być nieumiejętnym tak robić. Teraz strzelił, no. Ale to nie był dobry pomysł, żebym tutaj strzeliła, bo to jest idealnie wyprostowane tutaj. I co ten typ robi? Odcinek mi się dłuży tylko.
Okej. To jest szpara, nie będę do niej na razie wlatywać. Bo może się to dla mnie tragicznie skończyć, ale dobra. Nie, co ja zrobiłam? Abadaba-duba! Mogłam tam wskoczyć. Arrrr. Dobra, słuchajcie, to już na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej takich odcinków właśnie z Jengi, to piszcie w komentarzu. I ja się z wami żegnam. Słuchajcie, wpadajcie na mojego Instagrama, piszcie mi tam, że jesteście z YouTube'a, to was dodam. Zaakceptuję prośbę o obserwowanie. I takim samym sposobem będziecie mogli do mnie pisać, co mam nagrywać, jakie gry i w ogóle. I mam nadzieję, że wam się spodobało. I że kiedyś tak późno, ja nie miałam czasu. Czy zagapiłam się, więc elo mordy.